Siemanko, z tej strony Metalowy. No i dzisiaj mam dla was taki krótki film informacyjny odnośnie serii na moim kanale i ogólnie całego mojego kanału, co się będzie teraz działo, w co będę grał, w co nie będę grał. No i od razu przejdę do rzeczy. Głównie chcę wam powiedzieć o serwerze Hardcore z SKKF-a, bo ja tam już w tej chwili grać nie będę. A z tego to powodu, że nie opłaca się, jest za dużo niedorobień. Nie wiem, czy będę grał na kolejnych edycjach. Na razie zaprzestaję gry na hardkorze. No jeśli tam zawiodłem paru widzów, bo większość moich widzów jest z serwera hardcore, z tego co wiem i widać po wyświetleniach, to bardzo was przepraszam, ale no taka jest kolej rzeczy. W zamian za to mam dla was wiele innych serii. Z Minecrafta, jak i nie z Minecrafta. W tej chwili jestem w trakcie kręcenia serii z gry Splinter Cell Blacklist oraz z Amnezji. No zapraszam was do tych serii bardzo serdecznie, bo te serie w tej chwili kręcę tak na bieżąco. No i to w sumie na tyle, jeśli chodzi o informacje o seriach. Niedługo także otwieram TeamSpeaka, o którym będzie także mowa w oddzielnym filmie, niektórzy już o tym wiedzą, pojedyncze osoby, o co chodzi. No i w sumie to tyle, co chciałem wam powiedzieć w tym filmie dzisiaj. Czyli podsumowując, na hardkorze grać nie będę. Filmy Splinter Cell Amnesia, zapraszam was do nich bardzo serdecznie, bo jak na razie wyświetleń jest tam bardzo mało, chociaż widzów mam prawie 700, to wszyscy skupiają się głównie na filmach z Minecrafta, dokładniej z Hardcore z SKKF-a, którego już nagrywał. W tej chwili nie będę. No i to na tyle. No, zapraszam was jeszcze raz bardzo serdecznie, bardzo serdecznie. I się z wami żegnam. Na razie i cześć.